Zobaczcie, dopóki parapsychologia nie jest opracowana przez naukę albo w jakikolwiek sposób, w jakichś ryzach nie opanowana, dopóty będzie bardzo dużo ludzi robiło z tej parapsychologii różne historie i rzeczy i tak naprawdę będą odganiać rzeczywistych ludzi nauki, wiedzy od poznania tego zjawiska. A słuchajcie, jasnowidzenie, Jasia, jasnowidzenie to jest twoje wnętrze, to jest twój świat. Coś wam powiem. Nie jest świat.
Dla mnie jego jasnowidzenie to jest jak gdyby dziurka w niebie, w naszej ciemności zrobiona i to jest największe szczęście dla nas, że jest życie po życiu.
Ale Jasia, ale nie, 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 ale jest inna rzecz.
To jest dla mnie najfantastyczniejsze, że ja jeszcze żyję.
Jest inna. Nie, Joanna, jest inna rzecz. Ja zawsze mówię taką prostą rzecz. I dzisiaj to panu powiem.
Że ja żyję po śmierci.
Nie, dzisiaj panu powiem. To jest bardziej skomplikowane. A powiem to panu.
E, wiem na pewno, że to jest bardziej skomplikowane.
Wie pan, dlaczego pan się urodził?
Nie wiem.
A ja wiem. Jeżeli pan chce tą nieprawdopodobną tajemnicę poznać, to niech pan powie, niech pan mnie o to poprosi. Ja wiem, na pewno wiem.
To proszę, żeby pan powiedział.
Jest pan gotowy na tą wielką tajemnicę?
Tak.
Powiedzieć?
Powiedz.
Ty wiesz. A może chcecie wiedzieć razem, dlaczego się urodziliście?
Eksperiencja. Doświadczenie.
Urodziliście się dlatego, bo was przedtem nie było. Wczoraj was nie było. Dziś jesteście. Urodziliście się, drodzy Państwo, dlatego, żeby tu i teraz, dziś, w moim życiu, które było, jest, zagrać epizod.
Mhm.
Właśnie go gracie.
Mhm.
Niedługo was nie będzie. Umrzecie. Tak za chwilę. Nie będzie epizodu. Po to się, w momencie, tylko po to się urodziliście w mojej psychice.
Ale my będziemy.
Rozumie pan? A pan powie vice versa Jackowski. I nikogo nie powinno to obrażać. Świat jest dokładnie taki, jacy my jesteśmy i gdzie on jest. Jaką granicę pozwolimy sobie zachować, tak ograniczamy swój świat.
Mhm.
Oczywiście nie można popadać w nonsens, ale ja myślę, że w tym matriksie zwanym życiem nie ma żadnych granic, oprócz jednej rzeczy, zdrowego rozsądku.
Mhm.
Jeżeli, to jest tak, jeżeli wychowamy, na przykład w takiej Warszawie społeczeństwo młodych ludzi, hamburger jest, nie, nie, no hamburger, K F C jest bezmyślnie, pierdalaj właściwie. Wyjdzie pan Jacykow i powie, proszę pana, pan jest dziwnie ubrany, bo teraz jest moda nosić jeden but od jednej pary, drugi but od drugiej pary. Różnokolorowe. Albo gumowce. I wiaderko na głowie. Oczywiście bardzo zgrabne.
Tym ludziom to wystarczy powiedzieć. Kobiety już chodziły latem w gumowce. To jest chore, zakładać gumę w upalny dzień i płacić du- duże pieniądze za to. Była taka moda, chyba jeszcze jest. Proszę pana, to jest zbiorowy wpływ niby błahy. Nie do końca. On nie jest błahy. To jest wzór tworzenia społeczeństwa, którym można bardzo łatwo sterować.
Tak.
Nie autorytet w postaci profesora, doktora habilitowanego fizyki, takiego i takiego, który mówi, słuchajcie, w waszej psychice są tak genialne rzeczy. Wy możecie być Platonami, zdajecie sobie sprawę, tylko od was zależy. Od jednego wieczoru, żebyście sobie z tego zdali sprawę. Nie, pokazują pana Piróga, który powie, dzisiaj powiem państwu, lubicie mnie, widzowie, dzisiaj powiem państwu prawdę o moim życiu. Jestem Żydem i pedałem. Brawo, panie Piróg, to powiem, brawo, pan jest bohaterem narodowym. Może nie, jeszcze nie bohaterem, ale już pedałem. Czy to jest normalne? Czy od tych ludzi można rządzić, yy, żądać pytania wnętrza człowieka? A inaczej, to nieprawda, że ci ludzie zaczynają być tolerancyjni i oni nie mają sobie... Oni, oni zaczynają być bezmyślni, zaprogramowani.
Tak.
Na tym to polega. A dlaczego tak się walczy z dogmatem jakiejkolwiek religii? W bardzo prosty sposób, bo religia jednak odwołuje w jakiś sposób, chociażby w postaci mantry zwykłej modlitwy, nawet katolickiej. To jest też pewna mantra, powtarzanie ciągle tych samych słów. Ale łączymy się z jakimś wnętrzem swoim. My mamy żyć na zewnątrz. Tamten pan ma cały czas grzebać w komórce i coś wystukiwać i wynajdywać. To nieważne po co to, on się tak nauczył. Jak można inaczej czas spędzić, jak nie tylko... Patrz. W Meksyku urwało człowiekowi głowę, a ona gadała jeszcze dwa dni. Fakt pisze. Poważna gazeta. Najgorsze, że taka bzdura by była napisana, a, a na drugi dzień wszyscy kupią i tak fakt. To oznacza, że społeczeństwo kompletnie zdebilało. I to jest ciężka praca w tym kierunku, żeby tak było. A wnętrze i dusza musi przejść to tabu. Panie Krzysztofie, bardzo zależy mi na tym, żeby pan był łaskaw poświęcić mi tego czasu, żebyśmy zrobili doś, doświadczenie. I poza tym chcę panu, Kasiu, chcę panu uczciwie i jak najbardziej z całego serca podziękować za wstawienie się za moją osobę, zresztą niejednokrotne, za pana postawę i w Szkole Policji w Szczytnie. Jest pan właściwie jedyną osobą, która potrafiła stanąć w mojej obronie. To jest dla mnie wielki zaszczyt. Nigdy panu tego nie zapomnę i mam pana za człowieka o wielkim myśleniu i o wielkim sercu, a na pewno o wielkiej pokorze w stosunku do tego, co niepoznane. Bardzo panu serdecznie dziękuję. Nigdy panu tego nie zapomnę.
Co by pan chciał powiedzieć i przekazać ludziom i przyszłym pokoleniom? Jak żyć, co powinno być ważne i najważniejsze w życiu każdego z nas i, i na co powinniśmy uważać?
Czy pan
I czego najbardziej chciałby pan wszystkim życzyć?
Zawsze sobie wyobrażałem, że jak zdechnę, a gdybym wiedział przedtem, że zdechnę i się do tego przygotował, chociaż nie chciałbym wiedzieć, ja wolałbym nagle, to powiem panu jedno.
umrzesz, nie zdechniesz, zdycha zwierzę.
Nagrałbym, postawiłbym koło swojej mogiły dwa takie megafony duże, mały dyktafonik i puściłbym tam jakąś muzę, którą lubiałem z przeszłości, na przykład utwór Flash in the Pan, powiedzmy, takiego zespołu, a potem do całego grona bym powiedział wypierdalać. To swoją drogą. Rodzina nie ma ze mną kontaktu, bo uważają mnie za diabła. Ciotka mówi wręcz, że jestem diabłem, bo trupy znajduję. E, mam garstkę przyjaciół, do których mam nadzieję zalicza się w pana myślach też i ja. Ale e, wie pan co? Zawsze każdy kwit w tej szafie, każdy efekt, każdy... Myślałem, że to ludzi zaciekawi, że to... Że ludzie zaczną się interesować głębią tego. Nie, że to trup. Głębią. Dlaczego? Tak jak jedzą bezmyślnie K F C czy hot doga, tak samo bezmyślnie uważają się, że ta kupa ciała na nich to jest on. Utożsamiają się z szafą w swoim domu, z kołem od pojazdu w swoim samochodzie, ze śrubą od silnika. Są po prostu... Żyją w symbiozie z tym całym tałatajstwem materialnym i wydaje mi się, że głębi nie mają. Znaczy, głębie mają. Ona się tylko zmieniła od głębi myślowej i duchowej po głębie na przykład cześć laska, masz fajną dupę i dzisiaj się zabawimy. Zapraszam cię na początek na dyskotekę. To jest głębia, na przykład platonowska, arystotelesowska.
To takie gówno zjady w pierwszej klasy. Nie, w ogóle mentalność teraz ta...
A poza tym, a poza tym, jak mówię, mówi się nam w różnych gazetach, w różnych telewizjach, w różnych radiach, Platon to idiota, Arystoteles to idiota. No niech pan mi powie coś o Platonie. Proszę. Cokolwiek.
Filozof.
Nie, drogi pan. Wie pan, różnie mówią. Tak kiedyś sądzono, ale dzisiaj sam Jacykow mówi, że to idiota. Paru innych osób też mówi, że to idiota. W T V N-ie mówili, że to idiota. A Wyborcza dwa razy artykuł napisałem na temat, że to idiota. I myślę, że jeżeli pan chce pracować u nas w banku i podbijać te pieczątki dalej za osiem tysięcy sześćset, a to nie byle jaka pensja, chyba pan nie jest jak Platon idiota, to myślę, że pan powinien w ogóle przestać o Platonie mówić, a i w trakcie przerw śniadaniowych proszę więcej, jako dyrektor to panu mówię, nie mówić o tym, jakieś filozofie, jakieś kosmosy, bo pan No, niektórzy pana za schizofrenika, drogi panie.
Ręce opadają.
To niech pan znajdzie temat, czym pan jeździ. Volkswagen, tak? Są podróbki śrub. Bardzo dobre, polecam. Do silnika. Po co te drogie kupować? O tym pan pogada i ludzie pana zaakceptują. Będziesz pan w środowisku. Na grilla pan pójdzie. Grill. Sobota, co pan robi po południu w sobotę? Czyta jakieś bzdury, tak filozoficzne. Grill, proszę pana. Przyjaciele, piwko. Gadać. O radarach, o polityce, tylko nie za ostro. Musi być zadowolony. Jest pan młodym człowiekiem. Pan musi dużo w życiu mieć. Kupić sobie. Proszę pana, odstrasza pan klientów w banku, bo teraz jest moda na porwane rękawy, tu od góry. To jest krzyk. My chcemy ludzi silnych. Pan chodzi w normalnej marynarce. Pan czyta starodawne książki. Pan uczy się historii, co jest w ogóle niewskazane. I pan chce w tym środowisku być silnym, czy oni pana wyprą. Więc szanuję pana do rozsądku, niech pan się bierze do roboty za siebie. To co ludziom powiedzieć? Jak pan tu pyta, co ludziom powiedzieć? Ja się nie mam za kogoś wielkiego. Ja mam te przypadki, które zrobiłem za coś wielkiego. Dla samego mnie one są wielkie, przerastają moje myślenie. Ale co ja mam tym ludziom powiedzieć? Przecież oni mnie wezmą za idiotę.
Już się biorą za oszusta te różne dziady.
Oni będą myśleli, że ja jestem nawiedzony. A wie pan co? Jaki byłby problem, gdyby tu dzisiaj z nieba zszedł w łachmanach Jezus, wszedł z tą laką i usiadł. Nie miałby karty płatniczej, kasy. Mało tego. Wyglądałby na tyle dziwnie, że ten pan by podszedł i powiedział, przepraszam pana, pan chyba pomylił miejsca.
Security by zawołał.
A on mówi, nie, nie, poczekajcie, pan chyba pomylił. Nie, ja chcę usiąść, odpocząć. Długo szedłem z nieba, nogi mnie bolą. Zawołaliby ochronę. Dokumenty, proszę pana, bo nie chcieli robić. On w łachmanach. Nie mam dokumentów. Jak się pan nazywa? Jezus. Jezus się pan nazywa. Policję by wezwali, już go wzięli na bok. I albo poszedł do aresztu za, za drwienie z religii, albo trafiłby do domu wariata. Ma pan jakąś inną opcję dla niego?
Nie ma.
Dlatego być może Jezus nie przychodzi na razie na ten świat. My nie jesteśmy, my jesteśmy dokładnie tak samo gotowi symbolicznie na przyjście Jezusa, jak wtedy Sanhedryn był przygotowany. Byśmy go nie ukrzyżowali, ale byśmy go w więzieniu zamknęli albo w domu wariatów. Dostawałby psychotropa i w końcu sam by przestał wierzyć, że jest Jezus. W takim stanie jesteśmy. To nie tak. Wydaje mi się, Że takich ludzi jak ja będzie coraz więcej. A wie pan dlaczego? Dlatego, że zaczęła się walka dobra ze złem tak na całego. Yy, cywilizacyjnie coś się dzieje na tym świecie i nie ma mowy.
Dzieje się, dzieje się.
Yy, to, to nie jest... To, wie pan co?
To się wyczuwa.
My dogmatycznie wydajemy sobie, wydaje nam się, że walka dobra ze złem to jest tak diabeł rogaty na anioła, a anioł na diabła. To nie jest tak. Wszystko dzieje się w formie psychiki.
To jest zło w sercach. W, w sercach jest zło.
Dążenie w głowie. Jak się wyjałowi głębie, to z takim potencjałem można wszystko. Gumaki są modne, drogie panie, i kosztują już nie sześćdziesiąt złotych, a osiemset te same, a wy je kupicie. I będą wam skóra się odparzać w upale, a wy będziecie w nich chodzić. A w szczycie tej mody będą kosztowały tysiąc dwieście, też je kupicie. Widzi pan, jak to działa? Ale wtedy nie mogą mieć pojęcia o Platonie, o Keplerze, o Koperniku, o Einsteinie. Oni nie mogą o tym wiedzieć.
Na grzyby tylko chodzimy w gumowe.
Oni muszą wiedzieć o Jacykowie, o Pirugu.
A kto to jest w ogóle? Ja to w ogóle nie mam pojęcia, co to jest, kto to są.
Jacykow? Taki pan.
Jakieś pajace, tak?
Nie pan. On ci powie, jak jutro jest, masz być ubrana.
A.
Czy ty jesteś modowa, czy nie.
A.
Z jego punktu widzenia? O, no i tak dalej.
Do Krzysztofa kiedyś powiedział, że musi i marsz zmienić.
Ostatnia rzecz.
I marsz. Kiedyś w programie.
Niech pan se włączy jednego ranka Dzień Dobry T V N. Widzi pan tam prostych ludzi? Ja już daję taki przykład, Kasia jest on nudny. Czy widzi pan tam kolejarza, który jest na bezrobotny, ma siedmioro dzieci i wychowuje te dzieci? I mimo, że nie ma pieniędzy, żyją te dzieci i są czyste i się dobrze uczą?
No nie.
Nie ma tak. Jest pani, która... Pani Welman mówi, proszę panią, jak pani, jest jesień, zaczęła się depresja jesienna, jak pani spędza czas, żeby nie popaść w jakąś stagnację czy depresję? To pani Doroto, nic specjalnego. My tak, raz na dwa tygodnie z mężem, w piątek wieczorem lub w sobotę rano wskakujemy do samolociku, do Brazylii, na plażę, troszeczkę pochodzimy. W niedzielę wieczorem wracamy, cały tydzień, a nawet dwa tygodnie, jak świeżo narodzeni. Do Brazylii polecam, pani Dorota Wellman. Więc słyszeliśmy wszyscy do Brazylii, co drugi tydzień na weekend depresja jesienna przychodzi. Przeciętny Kowalski widzi to w telewizji i mówi, o kurwa, jaki jest dobrobyt w tym kraju, jak to jest dobrze, to ja jestem porąbany, bo mnie nie tylko na Brazylię nie stać, ale na czynsz i na telefon.
A tu do Brazylii się to dopiero wierzy. Przecież nie widzi pan, że to jest kreowane? Nie widzi pan, że to jest wmawianie innej rzeczywistości? Nie widzi pan tych spedalonych ludzi w połowie, co tu łażą?
Oczywiście.
Facetów, którzy, nie wiem, ja, ja nie wiem, czy to jest kobieta, facet, czy to jest jaszczurka, ja nie wiem, co to są za ludzie. A widzi pan, jak są on sztywni oni? A widzi pan tego gościa w tych okularach i tych różowych spodniach? Czy on próbuje tym wyglądem jakąś tożsamość swoją? Weźmie takie bryle, ubierze, albo jeszcze coś może, a może, nie wiem, w uszy dwa kolczyki. Niech mnie będzie widać. To jest moja tożsamość. Widźcie mnie, nie? Ja mam tu kolczyk przez nos i tatuaż taksi z tyłu na plecach. Jestem przez to wyjątkowy. Przecież pokazuje się nam, że to właśnie jest wyjątkowość. Ile musiał się Platon napracować w swoim życiu i namyśleć, żeby być wyjątkowy, żebyśmy dzisiaj o nim wspominali? Wystarczy wytatuować sobie na czole taksi. Jest się wyjątkowym? Jest. Gdzie to tatuują?
Słucham?
Gdzie robią tutaj tatuaże?
A nie wiem, Krzysiu, to musisz zapytać kogo innego.